Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś naszym gościem jest pan Stefan Rembelski, kandydat na prezydenta Elbląga, Komitetu Wyborczego Demokratyczny Elbląg.
Witam również.
Człowiek obecny już w elbląskiej polityce kilka lat temu. Teraz postanowił do polityki wrócić. My rozmawiamy z kandydatami na prezydentów i z politykami na temat organizacji pozarządowych i ich relacji z samorządem. Proszę powiedzieć, jak pańskim zdaniem powinna wyglądać zasada pomocniczości i czy jest ona w Elblągu dobrze realizowana? Czy ma pan wskazówki, co zrobić, żeby była lepiej realizowana?
Szanowni Państwo, Panie redaktorze, ja nie jestem jakby specjalistą w tej materii, ale jestem jakby też zwolennikiem tego, aby aktywność obywatelska się realizowała w ten sposób, że ludzie sami wybierają, co chcą robić poza strukturami oficjalnymi, rządowymi czy samorządowymi i są wtedy znakomitym partnerem dla samorządu, ponieważ robią to z serca. Można wiele zadań własnych samorządu realizować, płacąc ludziom za na przykład opiekę nad starszymi, nad ludźmi chorymi czy nad niepełnosprawnymi, ale to jest tylko praca wykonana za pieniądze. Natomiast ludzie, którzy się zrzeszają w organizacjach pozarządowych, czują taką potrzebę, że chcą pomagać innym i robią to z wewnętrznej potrzeby, z potrzeby serca. I to jest rzecz najważniejsza, ponieważ im jest najłatwiej nawiązać kontakt z tymi, do których swoją ofertę kierują, bo oni nawiązują kontakt emocjonalny. I w tym sensie warto jest, aby władze samorządowe, władze miasta wspierały organizacje pozarządowe działające na rynku lokalnym. W Elblągu tych organizacji jest, z tego co ja wiem, bardzo dużo. Nie czuję się tu, jak powiedziałem, specjalistą, ale jest ich około 300, z czego około 100 korzysta z wsparcia budżetu miasta Elbląga i należy to pielęgnować, należy temu sprzyjać, dlatego że to jest jedna z wielu form pobudzania aktywności obywateli, a o to nam przecież chodzi, bo od dawna skarżymy się czy narzekamy, że jesteśmy mało aktywni, że nam się nie chce być w przestrzeni publicznej.
A to jest jedna ze ścieżek i bardzo skuteczna, wypracowana nie tylko tu na gruncie lokalnym elbląskim, ale w Polsce i na świecie. To bardzo pozytywna przejaw aktywności.
Tak. Organizacje w Elblągu są bardzo liczne. Większość z nich dobrze działa. I teraz może pora zrobić krok następny, powierzyć im wykonywanie pewnych funkcji samorządu i w ślad za tym środki budżetowe większe niż na wspomożenie działalności. Pana zdaniem w jakich dziedzinach, jakie konkretnie sfery można powierzyć organizacjom pozarządowym? Przykład taki dobry mamy już w Elblągu realizowany, to jest schronisko dla zwierząt, które przejęła organizacja pozarządowa i myślę, że prowadzi je znacznie lepiej niż poprzednio, kiedy znajdowało się w gestii samorządu. Gdzie jeszcze można inicjatywę, zaangażowanie tych ludzi ukierunkować?
Ja sądzę, że taką dobrą przestrzenią byłyby te rzeczy, które dzisiaj wynikają z działalności Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Tam można by było rzeczywiście robić to <clears throat> poprzez organizacje pozarządowe. Można by było to robić, myślę, że taniej, ale też myślę, że i bardziej przyjaźnie, bardziej emocjonalnie. Ci ludzie potrzebują kontaktu nie tylko zawodowego, takiego, który wynika z godzin pracy, ale i również takich relacji na innej płaszczyźnie, relacji człowiek-człowiek.
Mhm. Tu mówi Pan o dość zasadniczej kwestii. Wiadomo, że na realizację zadań tak poważnych jak opieka społeczna potrzebne są pieniądze, ale wiadomo również, że organizacje pozarządowe mają tę przewagę, nie mówię konkretnie o tej dziedzinie, ale w jakiejkolwiek działają, nad strukturami samorządowymi, że mają wolontariuszy.
Jasne.
I to właśnie wolontariusze to jest pierwsza linia tych ludzi, od których możemy oczekiwać tego wszystkiego, o czym Pan mówił. Tego zaangażowania emocjonalnego i tak dalej. Przede wszystkim rozpoznania potrzeb konkretnych ludzi. Bo oni mieszkają w określonych miejscach, mogą się zajmować ludźmi ze swojego najbliższego otoczenia, znają te potrzeby, prawda?
Dokładnie tak.
A Pana zdaniem, czy w Elblągu konsultacje społeczne nie powinny być realizowane szerzej i pełniej niż to ma miejsce dotychczas?
Ja myślę, że tych konsultacji społecznych jest tak mało w Elblągu, że de facto jest pewna dziura, czy też pustka między obywatelami a władzą, gdzie władza nie zawsze pyta w ważnych sprawach dla Elbląga mieszkańców, a można to zrobić niekoniecznie poprzez pracownie, które wykonują drogie badania, ale można oprzeć się na właśnie, jak pan redaktor mówi, organizacjach samorządowych, pozarządowych, które również w tej przestrzeni prawdopodobnie sprawdziłyby się bardzo dobrze.
Pozarządowe.
I jeżeli takowa inicjatywa wyjdzie od organizacji pozarządowych, to sądzę, że przyszły prezydent powinien otworzyć drzwi na takie propozycje, powinien spróbować ten problem realizować w takiej formule.
Bo chodzi o to, żeby wyzwolić aktywność mieszkańców w każdym zakresie, prawda?
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Proszę mi jeszcze powiedzieć, czy mówiąc o rozszerzeniu stopnia konsultacji społecznych, ma pan na myśli również obywateli niezrzeszonych w żadnych organizacjach i środkach takich jak na przykład nowe media, czyli chociażby internet, ankiety internetowe. To jest olbrzymie pole do zasięgania opinii mieszkańców, którego również władza nie korzysta.
Tak, dzisiaj być może jeszcze nie do końca zagospodarowane, ale rzeczywiście tak jest, że wiele osób zamyka się i korzystając z tego medium, samotność w sieci czasami, tak? Ale warto by było wyjść również do tych ludzi, którzy nie są zorganizowani w żadnych organizacjach, natomiast przyjście do nich ludzi, sąsiadów, znajomych, bo ci ludzie są postrzegani w mieście właśnie w taki sposób, gdzie ta rozmowa jest nie urzędnik, obywatel, mieszkaniec Elbląga, ale ktoś z sąsiedztwa, ktoś znajomy, ktoś, kogo znamy, komu wiemy, że można zaufać i można wyrazić opinię. Tę opinię należy później jakby obrabiać i przetwarzać na użytek nas wszystkich, nie tylko miasta, nas wszystkich, bo warto dzisiaj o kierunkach rozwoju Elbląga rozmawiać z mieszkańcami Elbląga, bo czasy, w których dzisiaj jesteśmy, są trudne, to nie ma co ukrywać, tak? Bo chociażby i to, że w budżecie na koniec roku zabrakło 45 milionów złotych, o czymś to świadczy, że gdzieś zostało przeszacowane, gdzieś oceniliśmy wcześniej prognozy w sposób niewłaściwy i dzisiaj ratujemy to miasto, zaciągając zobowiązania. Pytanie jest następujące. Czy Elblążanie chcą takiego kierunku, żeby dalej się zadłużać, czy też może powstrzymać to zadłużanie miasta, bo w następnej perspektywie budżetu unijnego może się okazać, że nie będzie możliwości pozyskiwania środków unijnych z uwagi na to, że zobowiązania miasta są tak daleko idące.
Na zakończenie proszę powiedzieć, Odpowiedzieć na takie pytanie. Mówiliśmy tutaj o niewielkiej aktywności Elblążan. Znaczy nie jest to wada Elblążan, to jest obraz szerszy taki dotyczący całego polskiego społeczeństwa.
Dotyczy wielu, wielu miast, tak.
Czy Pana zdaniem wzmocnienie, jeżeli samorząd wzmocni rangę organizacji pozarządowych, powierzając im realizację pewnych zadań, czy to nie spowodowałoby wzrostu aktywności społeczeństwa? Po prostu czy organizacje nie zaczęłyby się rozrastać, powiększać, ludzie chętniej przychodziliby, widząc, że dzieje się coś wartościowego, jest jakieś działanie pozytywne.
Na pewno tak, na pewno tak, bo nie łudźmy się, że wszyscy się włączą w działalność organizacji pozarządowych. Jak w każdym społeczeństwie jest jakiś tam odsetek ludzi wysokich, odsetek ludzi niskich, z niebieskimi oczami czy z czarnymi oczami, tak samo i ludzi, którzy chcą być w przestrzeni publicznej i którzy chcą działać na rzecz innych, tak? I nie czynią tego z powodów finansowych, natomiast mają taką potrzebę. Jeżeli ci ludzie się zorientują, że miasto wspiera tego typu organizacje, oni się chętnie włączą, bo dzisiaj być może napotykają na barierę wielu przeszkód, tak, lokalowych czy finansowych i no głową muru się nie przebije, ale jeżeli widać, że władze samorządowe sprzyjają aktywności obywatelskiej, to obywatele, jak sądzę, na pewno skorzystają z takiej szansy, z takiej okazji, a to jest szansa dla nas wszystkich, bo na aktywności obywateli wygrywa cała społeczność lokalna.
Tak, bo badania pokazują, że aktywność społeczna jest cechą społeczeństw bogatych. My takim społeczeństwem jeszcze nie jesteśmy, więc musimy sięgać po środki nadzwyczajne, o których Pan mówił, prawda? Większą troskę samorządów o tą sferę działalności.
Dokładnie.
Dziękuję Panu bardzo i dziękuję Państwu.
Dziękuję również. Dziękuję Państwu.